Oto obiekt wielu dyskusji. Nie bez powodu. Gra od początku, ale wkrótce może skończyć karierę. Niedługo transmisja. Ależ mamy dzisiaj warunki. Pada. I to jeszcze jak! Obie ekipy stoją zatem przed utrudnionym zadaniem dzisiejszego wieczoru. Na pewno czeka nas walka do ostatnich minut. Najbliższe 2 godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Dzisiaj w rozkładzie mamy pierwszy mecz 1/8 finału UEFA Europa Conference League. PAOK Saloniki zmierzy się z zespołem Pogoni Szczecin.
Rozgrywki UEFA Europa Conference League powoli nabierają rozpędu. Najsilniejsze zespoły wrzucają drugi bieg. Słabsze usiłują dotrzymać kroku. Wiele jest jeszcze niewiadomych, ale ten mecz 1/8 finału powinien dać nam odpowiedź na pytanie, kto będzie miał łatwiej w rewanżu.
Widzimy teraz na ekranie jedenastkę gospodarzy. Radzi sobie teraz z obroną. Teraz okazja! Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu.
Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. A sam strzał był już formalnością, z takiej odległości ciężko nie trafić.
No to mamy 1-0. W ostatnich dniach internet aż huczał od dyskusji na temat tego piłkarza. Krążą słuchy, że coraz poważniej rozważa ogłoszenie sportowej emerytury. Jeśli tak istotnie by się stało, oznaczałoby to dla klubu, jeśli nie rewolucję, to na pewno bardzo poważną zmianę.
Tak, na chwilę obecną trudno nawet sobie wyobrazić drużynę bez niego, ale wygląda na to, że... Ale zaraz, oj, może być z tego gol.
O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Dobre wycofanie, skuteczne wykończenie, naprawdę składna akcja. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Uwaga, czy strzeli? Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Benedikt Cech. Grosicki. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Ma teraz dobrą okazję. Tak, piłka w siatce. Znowu prowadzą.
Powtórka. Możemy ponownie rzucić okiem na całą akcję. To wycofanie piłki było prima sort. Doskonałe, pewne wykończenie. Nie myli się, uderza mocno i słusznie. Z tak bliska nie ma co bawić się w półśrodki.
A zatem mamy wynik 2-1. Tyson. Tyson dostaje teraz piłkę. Co zrobi sędzia? Za takie przerwanie obiecującej akcji często są kartki. Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka.
Teraz będzie pod baczną obserwacją.
I mamy teraz dobrą centrę na dalszy słupek. Mamy gwizdek i po tym przewinieniu sędzia wskazuje na jedenastkę.
Czy wyrówna z karnego? Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce.
Bramkarz ma tylko dwie strony, w które może się rzucić. Miał 50% szans, a nawet mniej, bo wyczuć intencje to za mało. Tym razem górą strzelec.
Czyli znowu mamy remis. Prawdziwy roller coaster fundują nam zawodnicy obu ekip. Szansa! Czy przełamie impas? Aj, co za zmarnowana sytuacja! Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły potrzeba tu było precyzji.
Tyson. Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze 2 minuty grania. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jest jednym z kluczowych elementów zespołu. Ciekawe, jak zagra po przerwie, bo teraz rywal na pewno będzie bardziej uważny.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Ależ teraz będzie okazja! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Daleko dogrywa w pole karne. Udana teraz obrona tego strzału. Piłkarze ponownie ustawiają się w polu karnym. Kolejny korner. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Koniec akcji. Nie będzie groźnie. Oj, nad poprzeczką! A wyglądało, że będziemy mieli bramkę.
Tyson. Tyson. Znakomite zagranie na dobieg. No i nici z tej dobrej akcji. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. A teraz będzie dobra okazja. I zrobił to! On to zrobił! Pewnie umieścił piłkę w bramce rywali. A teraz to nie w uściskach kolegów z drużyny.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę. Zawsze miło patrzeć na radość trenera z bramki dającej prowadzenie. Widać, z jakim zaangażowaniem podchodzi do swojej pracy.
A zatem jest teraz 3-2. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Grosicki. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Dogrywa teraz do środka, uwaga! Wspaniała teraz ta interwencja w obronie. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak.
Tyson wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Wzorowo spisała się teraz defensywa. Okazja! Nie zepsuć tego! Wybronił to, ale co teraz? Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły na te dwie dodatkowe doliczone minuty. Ostatni gwizdek oznacza koniec spotkania. Ważne zwycięstwo dla drużyny przyjezdnej. W takim dwumeczu to połowa sukcesu. Do rewanżu podejdą z przewagą, na pewno przewagą mentalną. Miejscowi kibice z nosami na kwinto opuszczają stadion. No bo co tu dużo mówić, liczyli na więcej.
Wygrywają to spotkanie, ale przewaga nie jest zbyt duża, zwłaszcza biorąc pod uwagę, ile bramek łącznie padło w dzisiejszym meczu. W rewanżu może się wydarzyć wszystko.